Witam Państwa bardzo serdecznie. Postaram się tak szybciutko już przedstawić mój projekt inżynierski. Moją promotorką była pani doktor inżynier Joanna Czajkowska i tematem było stworzenie aplikacji mobilnej do nauki polskiego języka migowego. Jeśli chodzi o sam polski język migowy, to chciałam tylko wspomnieć tak szybko, że jest to zupełnie oddzielny język, mający oddzielną gramatykę niż język polski i nie ma czegoś takiego jak wspólny język migowy dla wszystkich ludzi. Każdy kraj ma swój własny język migowy. No i taki znak w języku polskim migowym składa się nie tylko z układu tego, jak ułożymy sobie palce, ale również ma na znaczenie wpływ to, jak umieścimy dłoń w przestrzeni, jaki wykonamy ruch, no i gdzie ta ręka będzie umiejscowiona, czy na czole, czy na ramieniu. To wszystko się składa na znak w polskim języku migowym. Z takich głównych założeń aplikacji przede wszystkim miała umożliwić użytkownikom odbywanie lekcji. Lekcje polegały na krótkich filmikach wideo z opisem i były one podzielone tematycznie, czyli jedna lekcja to była taka malutka porcja wiedzy z danego tematu. Dodatkowo oczywiście aplikacja miała umożliwić sprawdzenie swojej wiedzy i były tam trzy rodzaje zadań, od takich najprostszych ABCD w stylu pokaż, jaki znak ktoś zamigał, po takie naprawdę trudniejsze, między innymi takie, które wymagały od użytkownika pokazanie samodzielne do kamery telefonu odpowiedniego znaku. No i oczywiście taka aplikacja musi zapisywać postępy i jakoś nagradzać użytkownika za te wszystkie testy i za kolejne postępy. Jeśli chodzi o podobne projekty, szczególną uwagę chciałabym zwrócić na Migaj z nami. To jest cała platforma, nie tylko aplikacja mobilna, ale również cała platforma, która, myślę, fantastycznie przybliża temat nauki języka migowego. Bardzo zachęcam do zapoznania się z ich pracą. I ciekawy jest również projekt Spread the Sign. To oferuje on słownik języka migowego, ale nie tylko w języku polskim, ale również w innych językach migowych. Jeśli chodzi o sam projekt aplikacji, to zostały wykorzystane dwa języki, czyli język Kotlin i język Java i posłużyłam się tutaj Android Studio. Sam projekt aplikacji jest bardzo prosty. Mamy główny widok, z którego możemy się przekierować do czterech aktywności, natomiast całość jest zaprojektowana w taki sposób, żeby bardzo łatwo móc rozszerzać. Co to znaczy rozszerzać? Dodawać kolejne filmiki, dodawać kolejne zadania, dodawać kolejną treść do lekcji, nie musząc ingerować w ogóle w layout, tylko dodajemy od dołu wszystko do bazy danych. Tu jest tak zaznaczone na czerwono ciekawa rzecz. Jest to klasyfikator. Jak już wspomniałam, aplikacja ma umożliwić użytkownikowi wykonanie takiego zadania. On ma pokazać jakiś znak dany do kamery.
No ale dobrze, mamy, użytkownik pokazuje znak do kamery, a skąd telefon ma wiedzieć, co ten użytkownik mu pokazał? Takim najbardziej prostym rozwiązaniem wydawałoby się tutaj wykonanie zdjęcia. Użytkownik wykonuje zdjęcie swojej dłoni i telefon, klasyfikator, jakaś może sieć neuronowa mówi, to ten znak, który został pokazany, to jest to i to. Ale takie rozwiązania, przy okazji przejrzałam bardzo dużo podobnych rozwiązań, nie do końca się sprawdzają, jeśli mówimy o telefonie komórkowym. Tutaj nam wchodzi to, że mamy różne oświetlenie, różne tło i po prostu wydajność takich algorytmów nie jest najlepsza. No ale z drugiej strony, po co, czy my na pewno musimy cały obraz analizować. Zapoznałam się przy innym projekcie z takim fantastycznym projektem jak MediaPipe, o czym zapewne wiele osób już też mogło słyszeć. Udostępniają oni rozwiązania polegające na właśnie lokalizacjach różnych punktów. Nie tylko dłoni, mają tam również chyba twarz, całe ciało. Mi tutaj akurat zależało na dłoni. A więc mając takie charakterystyczne punkty dłoni, założyłam sobie, że dla każdego znaku języka migowego te punkty będą się znajdować w innych miejscach na obrazie. Następnie takie wartości sobie znormalizowałam i na podstawie już tylko tych 42 wartości, czyli nie wszystkie piksele obrazu, na przykład 200 na 200 pikseli, nie, wzięłam tylko te 42 wartości i faktycznie, sprawdzając trzy klasyfikatory, wszystkie dużo lepiej się uczyły na takich wartościach i wyniki były znacznie lepsze. Już o tym, że mniejsze obciążenie, szybszy czas uczenia, niż jeśli chcemy uczyć na całych obrazkach. Wymagało to jednak pewnych ograniczeń, bo jak wiadomo, jeśli mamy telefon komórkowy, to jedną ręką trzymamy telefon, pokazywać możemy tylko drugą. Założyłam sobie, że użytkownik będzie migał prawą ręką, a w lewej trzymał telefon, co wydaje się o tyle rozsądne, że zazwyczaj migamy ręką dominującą, a większość użytkowników będzie praworęczna. Także będzie klasyfikator działał tylko dla prawej dłoni. No i oczywiście cała dłoń musi znaleźć kadr, żeby te punkty zostały wykryte. I na podstawie tych punktów, kiedy użytkownik już pokaże znak, odbywa się klasyfikacja. Wartości są normalizowane w taki sposób, że wykrywana jest najmniejsza i największa wartość współrzędnych i jest to przekształcane, jakby najmniejsza wartość stanie się nowym zerem, największa wartość stanie się nową jedynką. Dzięki temu minimalizuje wpływ tego, gdzie dokładnie w tym zdjęciu dłoń się znajduje, czyli jakbyśmy obcięli zupełnie marginesy dookoła dłoni i stworzyli nowy układ współrzędnych. No i następnym, ostatnim etapem jest klasyfikacja i sprawdzenie, czy klasyfikator zwraca dany znak i czy o ten znak chodziło, czy ten znak miał pokazać użytkownik. Jak widać, sam layout aplikacji jest bardzo prosty.
I mamy tutaj cztery przyciski, które nas przekierują do innych aktywności. Aktywności lekcyjnej chciałam tylko zwrócić uwagę, nie wiem, czy moją myszkę widać, chyba widać. Mamy takie dosyć proste testy po kilku lekcjach i zdanie ich pozwala odblokować kolejną część. Oczywiście do tych starych lekcji możemy w każdej chwili wrócić, a żeby odblokować nową treść, musimy najpierw zaliczyć prościutki test. W quizach natomiast znajdują się dużo trudniejsze zadania i one już sprawdzają jakiś konkretny, bardziej szczegółowy zakres wiedzy. Jak wspomniałam, są trzy typy zadań. Najprostsze polegają na po prostu wybraniu odpowiedniej odpowiedzi, czyli tłumaczymy z języka polskiego, wybieramy odpowiedni znak. Drugi typ zadań to jest na podstawie filmiku musimy przetłumaczyć na język polski przekaz w języku migowym. No i trzeci typ, czyli właśnie to pokazywanie. Myślę, że tutaj bardzo istotne jest to, że użytkownik widzi, kiedy czerwone punkty są zaznaczone na obrazku, czyli widzi, kiedy jest szansa faktycznie na tą klasyfikację, żeby była prawidłowa. I tak już słowem podsumowania, moją aplikację myślę, że przeklikało bardzo dużo osób z moich znajomych i też z rodziny głównie. I za taki największy atut to wszyscy wskazali jednak te zadania polegające na pokazywaniu znaków do kamery, to było coś takiego wyróżniające aplikację na tle innych i coś takiego fajnego, że coś pokazuje się do kamery i coś się faktycznie dzieje. Też bardzo ważne było możliwość zatrzymania i przewijania materiału lekcyjnego. Niestety aplikacje, które testowałam, nie posiadały tej funkcji lub posiadały ją tylko w formie płatnej. I jeśli chodzi o rozwój aplikacji, no to oczywiście dodawanie kolejnych treści, lekcji, testów i kolejnych osiągnięć oraz możliwość utworzenia konta, co byłoby o tyle istotne, że wtedy te osiągnięcia były przechowywane gdzieś w chmurze. Nie działoby się tak, że po ponownym zainstalowaniu aplikacji byłyby resetowane. No i oczywiście warto byłoby też uwzględnić obsługę lewej ręki, żeby po prostu uwzględnić te osoby leworęczne. Także dziękuję bardzo za uwagę. W razie jakichś pytań tutaj jest mój adres e-mail i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.